Kurwa!
To co? Walczysz, brachu?
Jakie są zasady?
Zawodnicy wpłacają dole, wygrany ją zgarnia.
Zasady walki.
Robisz wszystko, żeby drugi nie wstał.
Dosyć skomplikowane.
To co? Walczysz, brachu?
Powiedz tylko z kim.
Świeżak, jaki ty, brachu. Dobry na początek. Wykładaj pieniądze. To jak?
Jestem gotów.
Panowie bracia! Zapraszam do tańca!
Ponera! Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Toż to po kurwa Ezja! Bijemy się dalej, bracie?
Powiedz tylko z kim.
Najzdób, zwany Tylcem.
Dziwnie go nazywają.
Wszystko robi na odwrót. Sypia w dzień, najpierw chla, potem dopiero je, a babom do chędożenia każe się ubierać.
Najzdup.
A, pokaż oreny. To jak?
Jestem gotów.
Panowie bracia! Zapraszam do tańca!
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni! Ponerach! Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Ej, mistrzu!
Co tam?
Od razu widzę, żeś zawodnik na porządne walki, a nie na tę pijaną hołotę. A oko mam dobre, wierzaj mi.
Nie znam cię.
Mówią na mnie Ziggy Król, bo płacę po królewsku. Wieczorem będę na ciebie czekał pod karczmą. Jeśli chcesz zasmakować sławy i prawdziwych pieniędzy, zagadaj do mnie. Zaprowadzę cię w odpowiednie miejsce.
O, nie chciałbym być twoim wrogiem. Bijemy się dalej, bracie?
Powiedz tylko z kim.
O, wiedziałem, że traficie na siebie.
Kto to jest?
Mały Doda. Skurwiel żre miód prosto z ula, chleje za czterech, a są tacy, co widzieli, jak pełne wiadro na kuta się wieszał. Lepiej przyszykuj duży mieszek. To jak?
Jestem gotów.
Panowie bracia, zapraszam do tańca! Toż to po kurwa Ezja! Gratuluję! Obiłeś mordy największym zabijakom. Gratuluję! Turniej zakończony!